Cześć, nazywam się Janusz Laskowski. W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać ociekacz w naszym blacie H P L Compact o grubości dwunastu milimetrów. Często jest ten problem, żeby przy zlewozmywaku podwieszanym wykonać ociekacz, a w tym blacie H P L Compact możemy wyfrezować rowki, gdzie woda sobie będzie ściekała do podwieszonego zlewozmywaka. Materiał jest odporny na okresowe działanie wody, więc tutaj się nic nie dzieje, woda może w tym ociekaczu sobie spływać. Do wykonania samych rowków ociekacza wykorzystam szablon wykonany również z płyty H P L Compact o grubości dwunastu milimetrów. Szablon ten jest wykonany przez firmę Unika, a dystrybucją takich szablonów zajmuje się firma Gaber, która użyczyła nam tego szablonu na potrzeby filmu. Wiem również z rozmów ze stolarzami, że niektórzy wykonują sobie takie szablony sami ze sklejki, ale nie zawsze się to sprawdza. Taki szablon wykonany z płyty H P L Compact jest bardzo trwały i można wielokrotnie go używać. Szablon ten jest wykonany w ten sposób, że ma rowki wyfrezowane, które mają szerokość trzydziestu milimetrów i te rowki są przystosowane do kołnierza frezarki, który również wynosi trzydzieści milimetrów. Średnica jego wynosi trzydzieści milimetrów. Szablon ten, jak widzicie, ma takie specjalne stopki tutaj zamontowane. Chodzi o to, żeby był pod odpowiednim kątem wykonany spad tych rowków i w miejscu, gdzie są wyższe stopki, grubość tego szablonu wynosi około osiemnastu milimetrów. Na końcu opiera się tylko płyta, która ma dwanaście milimetrów, więc ten spadek na całości tego rowka wynosi około sześciu milimetrów i spokojnie ta woda może sobie y, spływać. Szablon wykonany z płyty H P L Compact o tej grubości właśnie dwunastu milimetrów y, daje nam sztywność tego materiału. Dlatego jak wspomniałem o tym, że szablony można wykonać na przykład ze sklejki, oczywiście można, natomiast y, niekoniecznie będzie on sztywny. Tutaj widzimy, że częściowo ten szablon w dużej części jest w powietrzu, więc chodzi o to, żeby nam się tutaj ten, te elementy tego szablonu nie uginały. Płyta H P L Compact zapewnia nam sztywność tego szablonu i bardzo dobre prowadzenie narzędzia. Do wykonania samych rowków y, muszę użyć freza odpowiedniego, który da nam kształt odpowiedni tego rowka. Najlepiej, żeby ten frez był z końcówką zaokrągloną, żeby ten rowek nie był również prosty. Będzie to łatwiejsze w utrzymaniu czystości. Frez taki, jak widać, Ma właśnie zaokrągloną tutaj samą powierzchnię wejścia. Jest to frez ze spiralnym przebiegiem ostrza, daje bardzo dobrą krawędź frezowania. W przypadku dzisiejszym użyję freza, który ma średnicę dwunastu milimetrów i takiej szerokości tutaj finalnie w dolnej części będzie ten rowek, czyli będzie szerokości dwunastu milimetrów. Oczywiście możemy użyć inne frezy. Mam tutaj też frez, który ma osiem milimetrów. To już zależy od waszego życzenia, jakiej szerokości będziemy chcieli mieć te rowki ociekacza. Szablon łącznie z frezowanym blatem H P L Compact musi być ze sobą połączony i mocno przytwierdzony do stolika, byśmy mieli dobre, solidne podparcie do frezowania. Główna operacja została wykonana, rowki zostały wyfrezowane. Teraz odepnę szablon i przystąpię do dalszej czynności, która będzie pracochłonna. Tak wyglądają wyfrezowane rowki ociekacza po tej pierwszej głównej operacji, czyli po yy, wykonaniu operacji frezarką i frezem odpowiednio dobranym, w tym przypadku o średnicy dwunastu milimetrów. Yy, Teraz należy te rowki jeszcze wygładzić. One i tak są gładkie po przejechaniu właśnie tym odpowiednio dobranym frezem, ale żebyśmy mieli tutaj takie przyjemne materiał przyjemny w dotyku, te krawędzie też, żeby nie były takie ostre bardzo, bo w tej chwili są bardzo ostre, to wygładzę te szczeliny używając odpowiednio dobranej włókniny. Taką włókninę również dystrybuuje firma Gaber w całym zestawie. W tych zestawach są właśnie różne i elementy do wygładzania, papiery ścierne, też elementy złączne, między innymi takie małe pojemniki z olejem właśnie, bo ten olej też będę wykorzystywał. Ten olej też można kupić w większych opakowaniach. O samym oleju powiem za chwilę. Teraz będę to szlifował i tak naprawdę jest to oczywiście pracochłonna czynność, natomiast wszystko zależy też od jakości frezowania. Czym lepiej nam wyjdzie ta jakość frezowania, czyli gładkie, tak jak tutaj mamy w tym przypadku te rowki, tym mniej włożymy pracy w szlifowanie. Ale wiadomo, że zawsze taką włókninę najlepiej użyć. Lepiej się to sprawdza niż papier ścierny. Wyfrezowane rowki przeczyściłem tą włókniną, którą pokazywałem. I teraz, żeby uzyskać jeszcze taką fajną powierzchnię, gładką i z pogłębioną czernią, wykorzystam do tego olej, w tym przypadku lniany. Jest to olej, który również ma atesty pozwalające na kontakt z żywnością. To jest bardzo ważne akurat w przypadku takich elementów. Musimy go delikatnie nanosić, żeby nie było nadmiaru. Natomiast i tak wiadomo, że po naniesieniu jeszcze również Przecieramy też serwetką czy szmatką. Jak widzicie, jest zdecydowana różnica między powierzchnią olejowaną tego rowka, a powierzchnią nieolejowaną. Przy użyciu tego szablonu możemy wykonać taki ociekacz i bardzo praktycznie wykorzystać powierzchnię blatu wraz ze zlewozmywakiem, który jest podwieszany do tego blatu H P L Compact. Zapraszam Was do oglądania naszych innych filmów.